W dzisiejszym filmie otworzę wszystkie prezenty, jakie są do odebrania właśnie ze Świątecznej Alei, ale poza tym zrobimy również wyzwanie. Za każdego skina, jakiego dostanę w tym filmie, jeden skin leci dla was. Czyli na przykład, jeśli z tego openingu będę miał 10 skinów na moim koncie, to rozdaję 10 skinów dla was. Jeśli chcecie zgarnąć jakiegoś skina ode mnie, ponieważ mam mnóstwo skinów do rozdania, no to oglądajcie do końca, żeby rzeczywiście wiedzieć, jak ode mnie dostać tego skina, ponieważ zasady konkursu będę mówił na sam koniec. Dzisiejszy challenge będzie mega ciekawy. Jeśli nie wypadnie za dużo skinów na tym koncie, to również mam mnóstwo innych kont, na których będę mógł odbierać prezenty, więc zobaczymy, co się dzisiaj wszystko wydarzy. Będzie to naprawdę mega ciekawy challenge, więc myślę, że warto oglądać. Dobra, zaczynamy z pierwszą nagrodą. Tak jak wiecie, pierwsza nagroda to jest rzeczywiście ten astronauta, którego no ja jeszcze nie mam, wiem, on już jest od dawna do odebrania, ale no jeszcze go po prostu nie mam, więc dzisiaj go sobie odbierzemy, więc od razu zaczynamy. 3, 2, 1 i jak widzicie, astronauta wpadł na konto, czyli kolejna nowa postać. Tak szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, o co chodzi z tą postacią, jakiej ona jest rzadkości, co ona robi, nie mam żadnego pojęcia, jakby dosłownie nie interesuje mnie za bardzo ta postać, więc odebrałem ją fajnie, spoko i myślę, że możemy od razu lecieć dalej. Jakieś profilowe to szybko pominiemy. No i przechodzimy do pierwszego prezentu w dzisiejszym openingu. Zobaczymy, co dostaniemy z pierwszego prezentu. Jestem mega ciekawy, na razie rzadki i to tyle niestety, więc no lecimy dalej od razu. I też od razu mamy kolejny prezent za dzień piąty, więc zobaczymy, co dostaniemy teraz z tego prezentu. Może w końcu coś lepszego? Nie no, znowu rzadki, znowu 100 monet. Okej, no na razie idzie nam słabo, ale jeszcze jest mnóstwo prezentów do odebrania. Tak jak mówiłem, nie będę tylko otwierał na tym koncie, ale również na moich innych kontach, czyli naprawdę będzie grubo. Okej, otwieramy trzeci prezent w tym filmie i zobaczymy, czy może ten trzeci prezent będzie szczęśliwy. Otwieramy, uwaga, bardzo rzadki, epicki i to tyle. Dobra, dostaniemy coś? Nie, 200 błyskotek. No dobra, no nie najgorzej, nie będę tutaj narzekał. No i otwieramy dalej, mamy kolejny prezent. To już jest czwarty prezent, jaki dzisiaj otwieram. Na razie 0 skinów, ale zobaczymy, może z tego prezentu coś będzie i nie, 250 błyskotek, ale czemu z epickiego dostałem 200, a z tego dostałem 250? To teraz jest mega dziwne, jakby dziwne to jest, czemu bardzo rzadki stardrop jest lepszy od epickiego, to jest trochę podejrzane. Supercell, halo, o co tutaj chodzi? Dobra, otwieramy kolejny prezent, tym razem jest to piąty prezent. Czy w końcu coś będzie z tego prezentu? Uwaga! Nie, ponieważ znowu jest rzadki. Ale nadchodzą już te ciekawsze prezenty, ponieważ mamy legendarnego Stardropa, czyli coś no całkiem fajnego, nie będę ukrywał. Z legendarnego Stardropa już jakiś skin może wypaść, więc zobaczymy, czy dostanę skina z tego legendarnego Stardropa. Jeśli tak, no to jeden skin już leci dla was. Otwieram go. 3, 2, 1 i jak widzicie, dostałem skina. Udało się, czyli pierwszy skin idzie dla was. Zaraz będę wam zdradzał, jakie to są skiny, ponieważ od Supercella właśnie dostałem skiny, które mogę wam rozdać. Jest ich mnóstwo rozdania, więc na pewno będzie ciekawie. No i pierwszy skin już wlatuje na konto. Jest to ośmiornica kieł. Całkiem nieźle, nie będę ukrywał. Jeszcze na tym koncie są do odebrania 3 losowe prezenty, więc odbierzmy je i zobaczymy, czy w końcu coś z tego prezentu dostanę, ponieważ na razie stardropy wypadają o wiele lepiej. I uwaga, 30 kredytów, ok. Mamy drugi prezent. Z drugiego prezentu może coś będzie, uwaga, epicki jest i no niestety tylko pin, ok. Ostatni prezent, no i niestety też nic nie ma, więc myślę, że od razu możemy lecieć na kolejne konto. Dobra, jesteśmy na kolejnym koncie, na którym mam tą fajną wiedźmę Shelly. Dobra, okej, no na razie mam tutaj jakąś aleję do odebrania, więc szybko odbiorę rzadkiego. No i od razu przechodzimy do głównego tematu, czyli do prezentów. Najpierw sobie odbiorę te trzy, później odbierzemy sobie te prezenty z alei. Dobra, mamy rzadkiego, mamy, uwaga, kolejnego rzadkiego i uwaga, no i znowu rzadkie. Ej nie, te prezenty to jest jakiś żart po prostu. Ja myślałem, że prezenty będą lepsze od stardropów, ale wychodzi na to, że stardropy są lepsze. Dobra, przechodzimy teraz do prezentów. Okej, mamy pierwszy prezent z alei, już jest epicki, zobaczymy, czy będzie coś lepiej. Nie, jest to tylko epicki i dostałem ikonę gracza. Ej, to naprawdę jest chyba jakiś żart. Dobra, kolejny prezent, jaki mamy, też jest na razie epicki, zobaczymy, czy będzie coś lepiej, czy nie. No na razie same epickie i jest mityczny! Czy coś dostaniemy z epickiego? Jest! Z mitycznego w sensie. Dostaliśmy Niedźwifer Nitę. Kompletnie mi się teraz język plącze, przepraszam, ale dostaliśmy rzeczywiście drugiego skina, czyli już drugi skin leci dla was. Fajnie, już dwa skiny dla was rozdaję. No teraz dostaliśmy jakiegoś Donity. Nie jest on najlepszy, ponieważ jest on podrobiony od tego oryginalnego, ale trudno. Ważne, że jest skin dla was. No i jest to już drugi skin w dzisiejszym filmie. Dobra, otworzyłem parę tych prezentów i mamy kolejny jakiś ciekawszy, tym razem epicki. Czy będzie coś lepszego? Jest mityczny. I teraz pytanie, czy będzie legendarny. Uwaga, 3, 2, 1 i nie, jest mityczny i z mitycznego dostaliśmy Julu. Czy co to jest? Nie, co? Ej, co jest? To jest skin? Ej, myślałem, że dostałem nową postać, ale jest to jakiś skin, którego nigdy nie widziałem w życiu. Okej, spoko. No, ważne, że to jest trzeci skin, jaki rozdaję, więc już rozdaję trzy skiny. Ten skin akurat jest mega dziwny, jakby w życiu go nie widziałem, ale spoko, nie pogardzę takim skinem. Fajnie, że jest skin dla was, wiadomo. No i zaraz mamy też legendarnego Stardropa, którego sobie teraz otworzymy. Zobaczymy, czy znowu coś legendarnego Stardropa dostanę, czy nie. Jestem mega ciekawy, uwaga, czy coś będzie. 3, 2, 1, uwaga, 1000 monet, czyli niestety żaden skin na tym koncie. No dobra, myślę, że możemy od razu przejść na kolejne konto i zobaczymy, czy coś jeszcze dostaniemy na ostatnim koncie w tym filmie. Dobra, wszedłem na ostatnie konto i mam do odebrania tą taką małą skrzynkę. Nie wiem dlaczego, ale otwórzmy ją sobie. Może dostaniemy jakiegoś skina właśnie z tej skrzyni. Uwaga, coś się świeci, czyli możemy rzeczywiście coś dostać. Na razie 3 skiny już są do rozdania. Zobaczymy, czy będzie czwarty. Uwaga, 3, 2, 1 i dostaliśmy skina. Jest to no, czerwony czarodziej Barley. Wiem, że to ani nie jest prezent, ani nie jest to Star Drop, ale jest to skin, dlatego zalicza się rzeczywiście do tego challenge'u, czyli rozdaję już 4 skiny, całkiem nieźle. Aha, i jeszcze mam kolejną skrzynię. O co tutaj chodzi? Dobra, to jest jakieś podejrzane. Na głównym koncie miałem tylko jedną skrzynię, a teraz mam dwie i znowu się coś świeci. Czy dostanę kolejnego skina? Uwaga, 3, 2, 1 i dostałem Miko? O co tu? Nie, dobra, to jest skin do Miko, dobra, nieważne, ale jest to kolejny skin, czyli już piąty. O co chodzi z tymi skrzynkami? Jeszcze są nagrody za 31 sezon, okej, spoko. No to naprawdę było podejrzane, ale już rozdaję 5 skinów, więc te konto na razie wydaje się szczęśliwe. Dobra, zacząłem otwierać prezenty i pierwszy prezent już jest na pewno epicki. Zobaczymy, czy będzie lepszy i nie jest epicki. I z epickiego dostałem tylko jakiegoś nudnego pina, więc zobaczymy, czy coś jeszcze będzie. Uwaga, no nie, więc przechodzimy od razu do alei i myślę, że te konto może być szczęśliwe. Już dostaliśmy dwa skiny z tego konta, więc może jeszcze się poszczęści. Dobra, kolejny prezent otworzony i tym razem też jest epicki. Czy będzie mityk? Jest mityk i teraz pytanie, czy będzie legendarny. Uwaga, otwieramy i mityczny. I uwaga, co dostaniemy z mitycznego? Jest to rzeczywiście skin do Daryla. Jest to kolejny skin, jaki rozdaję. W sumie już 6 skinów muszę rozdać dla was. Zaraz pokażę wam, co to są za skiny, więc oglądajcie dalej. No i kolejny skin do kolekcji, no nieźle, no otwieramy dalej. Zobaczymy, ile jeszcze skinów będzie, ponieważ to już jest końcówka tych prezentów i pytanie, czy jeszcze na samym końcu szczęście nam dopisze. Jestem mega ciekawy, więc otwieramy. Dobra, mamy kolejny epicki prezent. Zobaczymy, czy będzie on coś lepszy niż tylko epicki. Mam nadzieję, że tak. Otwieramy i jest mityczny. I teraz pytanie, czy w końcu dostaniemy legendarny prezent? Uwaga, otwieram i mityczny. I czy coś dostanę z mitycznego? Dostałem kolejnego skina. Mówiłem, że to konto będzie szczęśliwe i tak się stało. Jest to siódmy skin, który rzeczywiście dostałem w tym filmie i oznacza to, że już muszę rozdać 7 skinów. Dobra, otwieramy ostatnią rzecz, czyli legendarnego Stardropa. I teraz pytanie, czy z tego legendarnego Stardropa będzie jakiś skin? Jeśli tak, będę musiał rozdać 8, jeśli nie, rozdaję 7. Uwaga, otwieram to. 3, 2, 1 i jak widzicie, dostałem kolejnego skina i nie, to jest to! To jest Cornelius! Ej, o co chodzi? Ej, dobra, nie, mówiłem, to konto jest szczęśliwe i Tak rzeczywiście jest. Nie wierzę w to po prostu. Dostałem legendarnego zadymiarza pod sam koniec tego oto challenge'u. To jest zwariowane. Naprawdę, tego się w życiu nie spodziewałem. Muszę teraz rzeczywiście powiedzieć, jakie skiny mam do rozdania. Otóż teraz wyświetlają wam się na ekranie skiny, jakie wam mogę rozdać i od razu mówię, że jeśli chcecie zgarnąć te skiny, jedyne co musicie robić, to subskrybować ten kanał i musicie napisać jakikolwiek komentarz. I skiny już zostaną rozdane za parę dni na karcie społeczności. Więc jeśli chcecie zgarnąć jakiegoś z tych skinów, to macie naprawdę wielką szansę. No i to na tyle.